Podczas rozmowy z mamą jakoś tak temat zszedł na dzieciństwo i wspomnienia. I chciałam się Was zapytać, czy macie jakieś takie wspomnienia, może nawet głupie, może śmieszne, które bardzo, bardzo lubicie? Dla mnie takim wspomnieniem było, jak ja uwielbiałam słuchać na kasetach bajek albo muzyki, zwłaszcza Budki Suflera. Wiecie, kasetach, walkmanach. Tak, to było całe moje dzieciństwo. I kiedyś stwierdziłam, że przecież te kasety są takie śliczne i ta taśma w nich jest tak piękna, że ja chcę mieć naszyjnik. Więc całą <laughs> wyciągnęłam tą taśmę, obwinęłam się. Nie wiem, ile miałam, może z pięć lat. Ale bardzo lubię to wspomnienie, bo to była taka twórcza radość. No, oczywiście kaseta była już do utylizacji raczej niż do <laughs> ponownego odsłuchania. Ale to była... Bardzo lubię to wspomnienie. Jeżeli też takie macie, podzielcie się, bo z tej radości możemy tworzyć naprawdę piękną przyszłość.